trzydzieści prezentów za pięćdziesiąt i sto złotych dla dwulatków. Zostawcie łapkę w górze, jeśli znajdziecie swój absolutny hicior, albo napiszcie w komentarzu, co Wam się sprawdziło. Lecimy! Pierwszy pomysł na prezent to namiot, którym każde dwuletnie dziecko będzie zachwycone. W tym wieku dzieci lubią już się gdzieś schować, potrzebują też ciekawego miejsca do zabawy, takiego tylko ich. Mogą tam też schować zabawki, co też chętnie robią. Namiot świetnie się sprawdza zarówno w blokach i domach. W blokach można tam poupychać zabawki, które wcześniej leżały na podłodze, więc nie ma co się martwić za bardzo o miejsce dla niego, a w domach zazwyczaj miejsce się po prostu znajduje. Jest wiele wersji kolorystycznych, są też zarówno zwykłe namioty, ale znajdziecie też stoisko z pizzą, samochód strażacki, a namioty koło stu złotych wyglądają już naprawdę ekstra. Kolejnym świetnym prezentem dla dwulatków będzie mata wodna. Jak to działa? Mata po wyjęciu jest sucha. Nalewamy do narzędzi, na przykład do specjalnych flamastrów, trochę wody i dziecko może rysować na macie. Po zamalowaniu całej maty mata musi chwilę przeschnąć, ale spokojnie, podłoga pod nią jest całkowicie sucha. Ja tu widzę same plusy. Mega kreatywne spędzenie czasu, to coś zupełnie innego niż kredki i przede wszystkim nikt nie jest brudny. Warto szukać mat pod względem ilości akcesoriów, bo możemy no, je kupić ze stempelkami, szablonami czy pędzelkami. Jeśli macie do dyspozycji sto złotych, polecam matę z firmy Aquadoodle. Miałam porównanie i ten materiał w koło maty jest dużo trwalszy niż w tych tańszych odpowiednikach. Dwa lata to też świetny czas na wprowadzenie dziecku klocków Lego Duplo. Klocki Duplo są większe od tych zwykłych Lego, dlatego dziecko nie połknie zbyt małych części. Na opakowaniach znajdziecie sugerowany wiek od producenta, dlatego nie będziecie mieć problemu z kupieniem. Fajnie, że jest sporo wersji tych klocków zarówno dla dziewczynek, jak i dla chłopców. Znajdziemy na przykład farmę ze zwierzakami, dzikie zwierzęta z Afryki, buldożera czy wizytę u lekarza. Ta z lekarzem jest w ogóle świetna, bo już można dziecko oswajać z przychodniami. Dwulatki już chętnie układają puzzle, dlatego kolejna propozycja to właśnie one. Wysokie oceny i ich ilość mówią same za siebie. Jest to prosty i niedrogi prezent. Ja osobiście polecam ta z firmy Chuchu. Stacjonarnie są dostępne w wielu sklepach, na przykład w Smyku. Dla dwulatków puzzle są duże i uczące, na przykład zwierzęta czy kształtów. Ciekawą i popularną alternatywą do tych zwykłych puzli są grube puzzle z dziurką. Moja córka spędzała na nich długie godziny. Na pewno pamiętacie ze swojego dzieciństwa łowienie rybek. Moim zdaniem to bezpieczny prezent, jeśli jedziecie do kogoś z rodziny i nie znacie jeszcze upodobań dziecka. Dwulatki uwielbiają lepić coś rączkami, dlatego z ciastoliny ucieszy się każda dziewczynka i chłopczyk. Można w ciekawy i łatwy sposób nauczyć dziecko kolorów i kształtów.
Układanki to kolejna ciekawa propozycja na prezent. Chyba jedną z najpopularniejszych jest cała seria Puccio. Mają grube elementy, są niedrogie, miłe dla oka, a dzieci w tym wieku naprawdę lubią się nimi bawić. Kojarzycie znikopis? To tablica magnetyczna, która zmazuje się jednym pociągnięciem suwaka. Fajna sprawa na naprawdę kilka lat, bo chyba każde dziecko lubi rysować. No i plus, że dziecko w aucie ma się czym zająć. Dwulatki kochają naśladować, stąd mój kolejny pomysł, który świetnie sprawdza się na prezent. Zestaw drewnianych warzyw i owoców pozwala dziecku na naukę krojenia. Ale bez obaw, dla dziecka to dalej zabawa i nie sięgnie Wam po prawdziwy nóż. Zestaw naprawdę na długi czas zajmuje dzieci. Części warzyw i owoców są scalone rzepkami, które z jednej strony fajnie się trzymają, a z drugiej pozwalają dziecku bez przeszkód je przeciąć. Sortery są jednymi z ulubionych zabawek dzieci od wieku niemowlęcego aż do dwóch, trzech lat. Głównym problemem jest, że często są kupowane na prezenty, stąd dwulatek może już jakiś posiadać. Kolejną rzeczą, jaką możesz kupić, to torebka lub plecaczek. Dzieci w tym wieku lubią coś ukrywać, wkładać, a potem zabierać na przykład na spacery. Wzorów jest naprawdę mnóstwo i jest w czym wybierać, a taki prezent na pewno się przyda. Wózek dla lalek to zawsze sprawdzona opcja dla dziewczynek, które w tym wieku wprost uwielbiają wszystkie lale tulić, opiekować się nimi i spędzać z nimi czas. Zabawka do ciągnięcia wydaje się prostym prezentem, ale niech Was to nie zmyli. Dzieci w tym wieku są mega zafascynowane wszelkiego typu sznureczkami, dlatego wybierzcie jakieś fajne zwierzątko i cieszcie się trafionym pomysłem. Bardzo trafionym i niedrogim prezentem są naklejki. Fajnie zajmują dzieci, czy to w podróży, u lekarza, czy po prostu w domu. Sprawdziłam wiele na rynku i najlepiej brać książeczki z naklejkami około dwustu pięćdziesięciu sztuk. Jeśli weźmiecie tysiąc, to będą to takie małe pierdki, a sześćdziesięcioma sztukami dziecko się pobawi, no ale krótko. Polecam Wam serię Lubię naklejać, według mnie najlepsza seria, jeśli chodzi o jakość, wygląd, bo są mega ładne i optymalną wielkość naklejek. Na dodatek na pewno znajdziecie coś dla obu płci, bo mamy tu zwierzęta na wsi, dla chłopaków na przykład dźwigi, koparki, dinozaury, a dla dziewczynek świetnie sprawdzą się syrenki czy owady. A teraz pora na prezenty do stu złotych. Nie wiem jak wy, ale ja kupując na internecie zawsze sprawdzam opinie innych i ta zabawka jest absolutnym hiciorem. Polega na nakarmieniu pisklęta robakami. Dziecko musi chwycić magnesem u mamy do magnesu robaka i nakarmić pisklę. Zabawka świetnie ćwiczy koordynację i zręczność, a na dodatek zajmuje dzieciom sporo czasu. W dodatku myślę, że prezentuje się naprawdę ładnie i to z pewnością niebanalny prezent.
Jeśli macie do dyspozycji sto złotych, to mega polecam zakup tablicy do rysowania. Jak już wcześniej wspomniałam, dwuletnie dzieci kochają rysować, a taka tablica bardzo wzbudzi ich zainteresowanie. Często z drugiej strony tych tablic macie tablicę magnetyczną, więc już zabawa na długie godziny gwarantowana. Jeśli chcecie coś spektakularnego, to świetnie sprawdzi się taka zjeżdżalnia. Ma idealną wysokość dla dwuletniego dziecka. Fajnie się też sprawdzi zarówno do ogrodu, ale też do domu, bo dziecko będzie miało ruch w deszczowe dni i nie będzie się nudzić. Nie może zabraknąć takiego pewniaka jak huśtawka. Do wyboru macie ich wiele, na przykład tradycyjne drewniane czy ptasie gniazdo. I znowu pamiętajcie, że huśtawka sprawdzi się zarówno w ogrodzie, jak i w domach czy mieszkaniach. Wystarczy dokupić haczyki do drewnianej futryny, a w deszczowe dni dziecko będzie miało też mega frajdę. Tą układankę guzikową kocha chyba każdy dwulatek. Mamy tu kilka gotowych plansz wraz z guzikami. Zabawkę polecam także dlatego, że dziecko spokojnie samo ją sobie układa, co zajmuje dużo czasu, dzięki czemu rodzic ma chwilę dla siebie. Guziki są duże, dostosowane do wieku, więc nie ma obawy połknięcia. Dwulatki świetnie sobie radzą z taką układanką, a ona doskonale ich rozwija. Mega polecam. Teraz będą trzy prezenty dedykowane głównie dziewczynkom, a potem lecą dwa dla chłopców. Dla dziewczynek, które w tym wieku uwielbiają wszelkie lale i opiekę nad nimi, świetnie sprawdzi się jako prezent wanienka do kąpieli. Jak już wspomniałam, dwulatki uwielbiają naśladować i powtarzać, także zestaw z akcesoriami spokojnie się tu sprawdzi. I idąc dalej, dla dziewczynek polecam także kołyskę dla lal. Drewniana naprawdę fajnie się prezentuje. W dodatku można wybrać do niej ładną pościel. Myślę, że taki zestaw do herbaty ucieszy każdą małą dziewczynkę. Z pewnością będzie stale podawać tą herbatę lalkom czy domownikom. Ciekawą alternatywą będzie też zestaw śniadaniowy ze sztućcami, jajkami i kubkami. Z kolei jeśli nie macie pomysłu na prezent dla dwuletniego chłopca, myślę, że spokojnie możecie mu sprezentować taki zestaw do wkręcania. Myślę, że tatusiowi będą również zadowoleni, więc jeśli maluch ma smykałkę do majsterkowania albo chcesz pobudzić jego kreatywność i zdolności manualne, to będzie totalny strzał w dziesiątkę. I kolejny prezent dla dwuletniego chłopaka, jeździk buldożer. Świetny na zewnątrz do piaskownicy, ale też do domu, na przykład do nakładania klocków. Jest to z pewnością oryginalna zabawka, a za taką cenę na pewno spektakularnie duża, jeśli chcemy zrobić wrażenie na dziecku. Z zabawek muzycznych myślę, że pianinko jest jednym z ciekawszych pomysłów na prezent. Można dodatkowo znaleźć takie z dźwiękami zwierząt i nagrywaniem melodii, a droższe opcje mają nawet specjalne siedzenie. Zabawka może nie cicha, ale na pewno na kilka lat. Dwulatki niestety różnie znoszą kąpiele, ale ten pomysł na prezent będzie ultra trafiony zarówno dla tych, co przy nich płaczą, i dla tych, co je kochają. Przejrzyjcie dostępne zestawy do kąpieli. Jakieś kubeczki, piłki i zwierzątka tryskające wodą.
Dzieci chętnie zainteresują się taką zabawą w wodzie, a dla opornych łazienka będzie się kojarzyć z super frajdą. Samolot ze styropianu to ciekawa propozycja zarówno dla chłopców, jak i dziewczynek. Są w różnych wersjach kolorystycznych i wymiarach. Z pewnością urozmaicą czas na dworze i dodadzą maluchom trochę ruchu. Samoloty ze styropianu są oczywiście lekkie i wygodne dla małych rączek. Dwa lata to świetny wiek, by dziecko miało już swój trójkołowy rowerek. Kupicie go spokojnie od siedemdziesięciu złotych. Jak zwykle jest wiele wersji kolorystycznych, zarówno dla chłopców, jak i dziewczynek. Myślę, że to jeden z efektowniejszych prezentów do stu złotych, ale też przydatnych. Dzieci na spacerach już nie będą uciekać, można z nimi wydłużyć trasy, no i dzieci będą spokojniejsze. Same plusy. Zwróćcie uwagę przy zakupie, by posiadać mały koszyczek z tyłu. Bardzo się przydaje, czy to na zabawki, czy jedzenie i picie dla dziecka. I ostatnią moją propozycją dla dwulatków będzie tablica manipulacyjna sensoryczna. To jedyny prezent trochę powyżej stu złotych, ale myślę, że naprawdę warto. Na takiej tablicy mamy mnóstwo angażujących przedmiotów, których dziecko się uczy, dotyka, przekręca, przyciska. No super sprawa, hiperangażująca. Ceny sięgają nawet trzystu złotych, dlatego zachęcam Was do zrobienia takiej tablicy samemu. Może wyjść Was to taniej, a tablica na pewno będzie ciekawsza i bogatsza w elementy. Na pewno macie jakieś stare kalkulatory, globusy, zegarki, które można tam zamieścić, a jeśli chcecie coś dodatkowego, to znajdziecie też gotowe małe części w stylu kołowrotków czy zamków do kupienia osobno. A jeśli mimo tylu propozycji dalej nie wiecie, co kupić dwulatkowi, a wybieracie się do znajomych czy rodziny i po prostu no, nie znacie tego dziecka, to myślę, że bezpiecznym prezentem będzie karta podarunkowa na przykład do smyka. Rodzice dwulatka z pewnością kupią co trzeba. To tyle, kochani, mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was inspirujący i znajdziecie idealny prezent dla dwulatków. Wkrótce kolejny z inspiracjami na roczek. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę albo napiszcie komentarz, to daje mega kopa do działania. Pozdrawiam!